Witajcie w Kotlet TV. Dzisiaj zapraszam Was na mięso z grilla przyrządzone w bardzo ciekawej marynacie. Pomysł na marynatę podała jedna z czytelniczek naszego forum, które możecie odwiedzić na stronie www.kotlet.tv. I naprawdę marynata okazała się świetna. Nie jest lekko ostre, mięciutkie w środku i wcale nie czuć kminku, ani miodu, ani chili, które tam są, a w smaku naprawdę jest rewelacyjne. Więc jeżeli macie już dość standardowych marynat, to właśnie zachęcam Was do takiego przygotowania mięsa na grilla.
Are you happy as you dreamed? Are you happy as you dreamed you'd be? Spinning between the earth and moon. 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 Spinning between the earth and moon.